Hej! Reklama wyrobów medycznych w 2023 roku to nowe wyzwania. Tym razem wyzwania prawne, które zaserwowała nam nowa ustawa o wyrobach medycznych oraz nowe, będące jeszcze w fazie projektu, rozporządzenie ministra zdrowia. Tu pojawiają się podstawowe pytania. Do kogo będą miały zastosowanie te nowe przepisy? No przecież byłoby nudno, gdyby tylko do producentów, importerów czy dystrybutorów. No i nie jest nudno, bo nowa ustawa w 7 punktach rozszerza ten katalog. O kogo i o co? Po pierwsze, nowe przepisy stosują się do działalności, w której wykorzystuje się wyrób medyczny do świadczenia usług. Oczywiście jest to ograniczone tylko do takiego zakresu, w jakim reklama dotyczy usług świadczonych przy użyciu danego wyrobu medycznego, w tym wypożyczania, najmu czy użyczania wyrobów. Po drugie, nowe przepisy mają zastosowanie do prezentowania wyrobów w trakcie spotkań sprzedażowych, czy też, jak mówi ustawa, spotkań, których celem lub efektem jest zachęcanie do nabywania wyrobów oraz dofinansowania takich spotkań. Po trzecie, do influencerów. A przynajmniej tak można odczytywać jeden z zapisów ustawy, który mówi o kierowaniu do publicznej wiadomości opinii przez użytkowników wyrobów, jeżeli otrzymują z tego tytułu korzyści. Ciekawe, na ile szczelna będzie ta definicja. Po czwarte, nowe przepisy mają zastosowanie do odwiedzania osób wykonujących zawód medyczny w celu promocji wyrobów, np. lekarzy lub też farmaceutów. Po piąte, do sponsorowania eventów, np. targów, wystaw, pokazów, prezentacji, konferencji, zjazdów i kongresów naukowych. Dotyczy to w szczególności takich eventów, które są kierowane do osób wykonujących zawód medyczny lub prowadzących obrót wyrobami. Po szóste, do prezentowania wyrobów w czasie takich eventów. I po siódme, do przekazywania próbek w celu promocji wyrobów medycznych. Katalog jest dość szeroki. Najbardziej ciekawi mnie to, w jaki sposób nowe przepisy wpłyną na reklamę wyrobów medycznych przez influencerów. Mieliśmy niedawno poruszenie związane z rekomendacjami Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów dotyczącymi oznaczania reklam. A przepisy dotyczące wyrobów medycznych przeszły niemal bez echa. A to właśnie w przypadku influencer marketingu wyrobów medycznych powinno dziać się najwięcej.